Witam serdecznie, to jest kanał Prawem na Lewo, zapraszam. Dzisiaj mieliśmy rozmawiać na temat umowy, czyli przejścia już niejako do sedna problemu. Sama umowa jest to czynność prawna zawierająca co najmniej dwa zgodne oświadczenia woli zmierzające do powstania, zmiany lub ustania stosunku prawnego. Brzmi jak brzmi, natomiast generalnie o co chodzi? Każda czynność, która wywołuje skutki dla nas, takie czy inne, określone ustawą, czyli w tym wypadku no, opieramy się na ustawie Kodeks Cywilny, jest to ustawa z dwudziestego trzeciego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, gdzie w artykule pierwszym, który stanowi: kodeks niniejszy reguluje stosunki cywilne, cy-, cywilnoprawne między osobami fizycznymi i osobami prawnymi. Jeżeli chodzi o normę określoną tym przepisem, sytuacja jest o tyle jasna, że dotyczy to nie, że kodeks reguluje tylko i wyłącznie stosunki. Ja na prawo poszedłem ze względu na akty i stosunki. Dopiero po pierwszym wykładzie się zorientowałem, że to nie był ten kierunek, który dla dwudziestolatka mia- miał być tym bardziej sympatycznym. Okazało się, że no niestety akty i stosunki, to chodziło o akty prawne i stosunki prawne. Tym stosunkiem prawnym to są wszelkie zależności wynikające z podejmowanych przez nas działań. Jeżeli są one określone ustawą, w tym wypadku tutaj skupiamy się na kodeksie cywilnym, oznacza to mniej więcej tyle, że powstają z tego tytułu, żeby nie, nie zrobić masła maślanego, powstają między stronami, które składają oświadczenie woli. Relacje dwustronne, o to jest może do, dobre określenie. Te relacje, analizując je z, z punktu widzenia już tutaj no, tego najszerszego działu, jakim są umowy, a przecież o tych umowach będziemy mówić, to nie jest tak, że ktoś jest tylko dłużnikiem, ktoś jest tylko wierzycielem. Dlatego, że w tym klasycznym takim modelu zawarcia umowy, czyli zawarcia tego stosunku cywilnoprawnego pomiędzy jedną i drugą stroną, jak to wygląda, to za chwileczkę będziemy dalej mówić. Natomiast nagle się okazuje, że zawieram umowę, w której ja przykładowo chcę nabyć jakiś towar, chociażby to była puszka farby.
I mówię, jak ta puszka ma wyglądać, jaki ma być kolor. Umawiamy się, że przyjdę po odbiór jutro. I co się nagle okazuje? Tak doszło do zawarcia umowy. Oczywiście, z jednej strony jestem dłużnikiem, z drugiej strony jestem wierzycielem. Ja jestem zobowiązany do zapłaty umówionej ceny i w tym zakresie to ja jestem dłużnikiem sprzedawcy, ale sprzedający mi tę farbę jest równocześnie i moim wierzycielem, i dłużnikiem. Dłużnikiem w zakresie takim, że on zobowiązał się spełnić świadczenie, czyli no prawnie to brzmi dziwnie, spełnić świadczenie. Chodzi generalnie o to, że w tym konkretnym przykładzie jest zobowiązany wydać mi tę puszkę farby, a ja jestem zobowiązany mu zapłacić. Umowa została wykonana i te relacje generalnie są zamknięte, czyli raczej nikt z tytułu tej farby nie pójdzie do, do sądu. No, przynajmniej w tej najprostszej wersji, bo zdarzyć się mogą różne sytuacje, kiedy okaże się, że zamiast farby była woda, reklamacje i tak dalej. Ale generalnie chodziło o wskazanie pewnego przykładu. Czyli tak, mając rozmawiać na temat y, umowy, czy analizując, rozbijając umowę na czynniki pierwsze, przede wszystkim należy zwrócić uwagę na to, y, czym jest czynność prawna. Definicję y, czynności prawnej możemy znaleźć w artykule pięćdziesiątym szóstym Kodeksu Cywilnego w brzmieniu, że czynność prawna wywołuje nie tylko skutki w niej wyrażone, lecz również te, które wynikają z ustawy, z zasad współżycia społecznego i ustalonych zwyczajów. Generalnie chodzi o to, że zawierając umowę musimy wziąć pod uwagę przede wszystkim, że ta umowa wywrze skutki nie tylko te, które są zapisane, czy na które się umawialiśmy, ponieważ forma może być pisemna, ustna, notarialna, o formie umowy będziemy rozmawiać później. Natomiast w tym zakresie, jeżeli chodzi o czynność prawną, to mamy to, na co my jako strony umowy możemy się umówić, niezależnie od tego, co jest w przepisach, lecz również to, co nie, to, czego nie zawrzemy w tej umowie, skutki będą wynikać z ustawy, nie tylko z kodeksu cywilnego, ale z każdej innej regulującą tematykę, o którą będzie się opierała nasza umowa. Zasady współżycia społecznego i ustalone zwyczaje. Takim najprostszym przykładem jest, myślę, że nikt z nas sobie nie wyobraża sytuacji, że przychodzę do sklepu monopolowego i robię coś takiego. Dzień dobry, nazywam się Rafał Sikora i poproszę pół litra wódki. No przecież od razu zabi- zabito by mnie śmiechem.
Lepiej być znanym pijakiem niż anonimowym alkoholikiem. Natomiast jest tu pewien zwyczaj. Wchodząc do sklepu, biorę gazetę, kładę pieniądze na ladzie, wychodzę. Zawarłem umowę? Tak, zawarłem umowę w tej najprostszej wersji, kiedy to zobowiązanie sprzedawcy sam sobie wyjąłem. Nikt mnie nie oskarża o kradzież, ponieważ założenie jest takie, że przychodzę do linii kas, wyciągam pieniądze, płacę i wychodzę. No, odbywa się to na zasadzie bez słów i nie ma tutaj najmniejszego problemu. Samo nasze zachowanie jest w tym momencie elementem, który powoduje to, że jak najbardziej doszło do czynności prawnej, doszło do zawarcia umowy i mało tego jej wykonania. Te elementy prawa są elementami, które są ściśle tradycyjnymi, tak. I biorą pod uwagę zwyczaje, biorą pod uwagę przede wszystkim te elementy takie nienamacalne, jakim są właśnie zasady współżycia społecznego, czyli generalnie chodzi o elementy, które bardzo ciekawie i bardzo konkretnie są sprecyzowane w artykule sześćdziesiątym piątym, czyli to nasze zawarcie umowy, oświadczenie woli. Należy tak tłumaczyć, jak tego wymagają ze względu na okoliczności, w których złożone zostało, zasady współżycia społecznego oraz ustalone zwyczaje. Okazuje się, że ten ustalony zwyczaj i zasady współżycia społecznego, one przewijają się przez kodeks cywilny praktycznie od artykułu piątego poprzez masę innych miejsc, gdzie za każdym razem jest zwrócenie uwagi na zwyczaj, na pewne zasady. Zasady, które są nam wpajane od dziecka. Dlatego efekt jest taki, no można kodeks cywilny traktować y, tak samo jak książkę telefoniczną, czyli nie jest to książka, którą można przeczytać od deski do deski, no chyba że w przypadku książki telefonicznej ktoś lubi parę tysięcy bohaterów i żadnej akcji. W przypadku kodeksu cywilnego nie każdego musi to interesować. Natomiast z całą pewnością warto zerknąć na pewne elementy związane z tym, jak może i powinno być kształtowane nasze zachowanie, w jaki sposób powinniśmy zawierać umowy. Czyli biorąc tutaj pod uwagę jeszcze jeden element, jakim jest kwestia zawarcia umowy, czy mogę umówić się na z kimś na wszystko? Nie. Są tutaj ograniczenia. I to są ograniczenia, które, jeżeli chodzi o prawo konsumentów, tak zwane klauzule abluzywne, klauzule zakazane, e, Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumentów, na jego stronach można znaleźć takie klauzule. E, dlaczego, e, czy skąd bierze się to moje dążenie do tego, że jeżeli powstaje spór pomiędzy stronami umowy, to winien go rozpatrywać sąd i to niemal za każdym razem? Dlatego, że w każdym wypadku, każdym, w większości z nas wydaje się nie, mam sto procent racji. Albo na zasadzie boję się tego sądu jak ognia, nie idę do sądu, absolutnie. Tymczasem okazuje się, że ustawodawca przewidział i mało tego, w naszym państwie jest bardzo dużo instytucji, które stają po stronie każdego z nas, czyli mówiąc krótko konsumenta. To nie jest tak, że wszystko, na co zgodziliśmy się w umowie, jest w stu procentach dopuszczalne. Tym bardziej, że na przykład analizując ten kodeks cywilny, artykuł pięćdziesiąty ósmy stanowi, że czynność prawna sprzeczna z ustawą albo mająca na celu obejście ustawy jest nieważna, chyba że właściwy przepis przewiduje inny skutek, w szczególności ten, iż na miejsce nieważnych postanowień czynności prawnej wchodzą odpowiednie przepisy ustawy. Nieważna jest czynność prawna sprzeczna z zasadami współżycia społecznego i stąd element posługiwania się wzorcem przez przedsiębiorcę, wzorcem umowy oczywiście, czy też wszelkie próby, w których to świadczenie ma być wybitnie jednostronne, a takie czynności również są zakazane w odniesieniu do konsumenta. Generalnie, tłumacząc ten przepis z języka ustawy na ten nasz najprostszy język, każda czynność, czyli zawarcie jakiejkolwiek umowy, która jest sprzeczna z, czy to z kodeksem cywilnym, czy z ustawą o ochronie konkurencji konsumentów, czy z jakimkolwiek innym aktem prawnym, albo mająca na celu tak naprawdę minięcie, pominięcie tych przepisów, a proszę mi wierzyć, mogą być różne dziwne zapisy. Efekt jest generalnie pokroju takiego, że te czynności, czy te zapisy umowy, one są niejako z mocy prawa nieważne. I stąd efekt jest taki, bardzo często nam się wydaje, że nasza sprawa jest z góry przegrana, nie ma możliwości działania. A tymczasem może się okazać, że tak naprawdę ten przedsiębiorca, jemu nie zależało na właściwym wykonaniu umowy, tylko powiedzmy wprost, zależało mu na tym, żeby znaleźć jelenia, któremu wmówi się, że takie są przepisy, taką zawarł umowę i jeszcze na to wszystko wchodzi słynna zasada prawa rzymskiego pacta sunt servanda.
Czyli umów należy dotrzymywać. Tak, należy dotrzymywać umów. Ale tych, które są zgodne z artykułami pięćdziesiąt sześć i następnymi kodeksu cywilnego, czyli generalnie są zgodne z tym, co wynosimy od kołyski, czyli z zasadami współżycia społecznego, ustalonym zwyczajem. Czyli generalnie powiedzmy sobie w sposób prosty, należy dotrzymywać tych umów, które są normalne i to, na co żeśmy się zdecydowali. Choć w dzisiejszych e, realiach również będziemy mówić o klauzulach e, zmieniających, czyli nadzwyczajnych sytuacjach życiowych, losowych, w których nagle się okazuje, że samo wykonanie umowy jest albo bezcelowe, albo niemożliwe do wykonania. No, takim przykładem oczywiście jest stan epidemii, ale to już yy, następny, w następnym odcinku. Tak więc dziękuję Państwu serdecznie, życzę miłego dnia i dalej będziemy wałkować temat umowy następnym razem. Do zobaczenia.